Półfinał Ligi Mistrzów, Legia Warszawa w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów, to musi być naprawdę ciekawy dzień. Witam Was wszystkich serdecznie. Na sam początek prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Moment dla Was, a naprawdę bardzo pomaga. Dziękuję serdecznie każdemu, kto tam na dole sobie teraz tą łapę w górę kliknął. Słuchajcie, no nie idzie ostatnio, nie idzie z naszymi dublami, ale są dzisiaj takie mecze, że po prostu sobie spróbujemy, zabawimy się i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szybko powiem o promocji, polecimy z konkursem, czyli standard i kuponik. Słuchajcie, nowi gracze, jeżeli nie macie konta w eWinnerze, to jest dla Was dobra promocja, to jest polski legalny bukmacher i jeżeli założycie tam konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie przy rejestracji kodu 155VIP, tak jak teraz widzicie, no to kleicie sobie pierwszy kupon w tej promocji, maksymalnie za 176 zł 14 groszy. Jeżeli kupon nie wejdzie, tutaj oczywiście nie ma wymogów, obojętnie jaki kupon, obojętnie ile meczów, obojętnie jakie kursy. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 155 zł z tej stawki, różnica to jest oczywiście podatek, o tym trzeba pamiętać, ale te 155 zł od razu możecie wypłacić na konto bankowe, nic nie musicie obracać, nie ma kombinacji, nie ma ukrytych haczyków. To jest naprawdę dobra promocja dla nowych graczy, jeżeli ktoś chciałby skorzystać pod takie mecze jak dzisiaj, naprawdę warto. Pierwszy komentarz pod tym filmem, kod przy rejestracji 155 VIP i można się bawić. Także serdecznie, serdecznie zachęcam. Słuchajcie, lecimy z konkursem 5 do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby je zgarnąć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lipskiem a Paris Saint-Germain. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Winera. Typujemy do 21:00. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Winner nie biorą udziału w zabawie. Typy. No i na sam początek zapraszam oczywiście do grupy naszego dobrego kumpla Strefa Typów. Codziennie mnóstwo moderowanych postów. Grupa przekroczyła już 10 tysięcy użytkowników, także naprawdę fajnie się dzieje codziennie. Konkursy, 5 dyszek do wygrania również i dzisiaj, także link w opisie pod tym filmem. A teraz lecimy z typami. Zaczynamy od Ligi Mistrzów. Gramy 4 rożne Lipska. Obie ekipy wygrały swoje mecze ćwierćfinałowe 2-1, decydującego gola strzelając w ostatnich minutach spotkania. Trzeba przyznać, że o wiele lepiej na boisku zaprezentowali się piłkarze z Niemiec i w porównaniu z formą Paris Saint-Germain nie powinni być skreślani przed meczem. Podopieczni Nagelsmanna nie boją się grać ofensywnie i stwarzają sobie dużo sytuacji pod bramką rywali. Potrafią także przeprowadzić błyskawiczne i groźne kontrataki. W tym meczu ciężko jest przewidzieć zwycięzcę, a tym bardziej wynik. My uważamy, że Lipsk pokryje linię na minimum 4 rożne w meczu. W 10 oficjalnych meczach rozegranych od połowy maja robili to ośmiokrotnie, więc tą linię sobie bierzemy. Dorzucamy do tego po prostu szwedzki żużel, zwycięstwo Masarny z Piraterną po kursie 1,44 z oferty eWinner. No tutaj Masarna dużo pewniejsi liderzy, mniej luk w składzie i naszym zdaniem po prostu ta druga linia zadecyduje o ich zwycięstwie. No i przewaga w biegach nominowanych też będzie nieunikniona po stronie Masarny. Gospodarze poszczególne biegi może i będą wygrywać indywidualnie, ale ciężko będzie im o drużynowe zwycięstwa. Stawiamy na wygraną gości 8, może 10 punktami, no i tak wygląda nasz dubel.
Przypominam, jeżeli założycie konto WeWinner, z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego przy rejestracji 155VIP, to możecie sobie zagrać pierwszy kupon za 176 zł 14 groszy. Jeżeli nie wejdzie, wróci do Was kasa, którą od razu możecie wypłacić. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście do samego końca. I oczywiście, jak zawsze, na sam koniec zapraszam do subskrypcji, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, trzymamy kciuki za wszystkie kupony na świecie. Na razie.